Polska Federacja Szpitali od początku bierze udział w konsultacjach społecznych dotyczących Krajowego Planu Odbudowy. No i nie ukrywam, że tutaj pokładamy bardzo wielkie nadzieje w tym strumieniu pieniędzy, który w dużym stopniu mógłby poprawić sytuację polskiej ochrony zdrowia, no i przede wszystkim polskich szpitali, bo takie to podmioty reprezentujemy jako federacja. Od samego początku zwracaliśmy uwagę na różne aspekty KPO. Zresztą oficjalne stanowisko Polskiej Federacji zostało przedstawione w konsultacjach zgodnie z procedurą. Natomiast tu jest chyba troszeczkę czasu w tej chwili, aby o kilku sprawach wspomnieć, których może nie jest aż tak łatwo opisać w postaci stanowiska. Więc zacznę od tych spraw najważniejszych. Skoro jest to plan finansowy, no to najpierw powinniśmy pewnie powiedzieć o wysokości nakładów. Co nas tutaj troszkę zaniepokoiło, to jest fakt, że ochrona zdrowia nie znalazła się pod względem wysokości nakładów na pierwszym miejscu. Ona jest na trzecim miejscu z kwotą 4,2 miliarda euro. Oczywiście ta kwota się w złotówkach trochę zmienia, w zależności od kursu wymiany to było ponad 19 miliardów złotych. Nie jest na pierwszym miejscu. W związku z czym pierwszy nasz postulat w związku między innymi z tym, co się wydarzyło w pandemii, to jest, aby zdrowie było najważniejsze, aby było na pierwszym miejscu. Więc tutaj szczególnie zwracam uwagę też na powiązanie niektórych obszarów interdyscyplinarnych, bo na przykład transformacja cyfrowa jest osobnym zupełnie elementem KPO, ale jest też transformacja cyfrowa w ochronie zdrowia. No więc jeżeli byśmy jak gdyby część tych przewidzianych wydatków w transformacji cyfrowej ochrony zdrowia jako zakwalifikowali do tego obszaru, którym to się odbywa, no to okazałoby się, że nakłady na ochronę zdrowia mogłyby być tutaj na piątym, ostatnim miejscu w Krajowym Planie Odbudowy. To jest pierwsza sprawa. Wydaje mi się, że no chyba jasno rozumiemy i zorientowaliśmy się wszyscy, że zdrowie jest priorytetem, że jest najważniejsze. Zresztą no cały ten plan Unii Europejskiej jest właśnie po to, aby, jak się to po angielsku ładnie określa, budować resilient systems. Resilient, czyli systemy odporne. No odporność gospodarki w czasach pandemii mierzy się wskaźnikami odporności ochrony zdrowia i zdrowia publicznego, szeroko rozumianego. Natomiast jest rzeczywiście w planie odbudowy systemu ochrony zdrowia kilka ciekawych punktów i cieszymy się, że oczywiście te punkty są. A pierwszy, o którym już trochę wspomniałem, to jest transformacja cyfrowa.
Dobrze, że o tym mówimy. Dobrze, że chcemy w dalszym ciągu rozwijać platformy cyfrowe, że chcemy rozwijać też różnego rodzaju narzędzia, które w dużym stopniu pomogłyby personelowi medycznemu skoncentrować się na pracy przy pacjencie. Tutaj oczekiwalibyśmy troszeczkę więcej nowoczesnych technologii, bo samo wprowadzenie e-recepty, które było przecież sukcesem, ale różne przyszłościowe rozwiązania, skierowania, czy też możliwość dostępu do danych, to jeszcze znacznie za mało. Tutaj potrzebujemy inwestycji w algorytmy sztucznej inteligencji, tutaj potrzebujemy inwestycji w nowoczesne narzędzia przyłóżkowe, jak na przykład ultrasonografy, które będą dostępne i dla ratowników medycznych, i dla personelu szpitalnego. Tutaj potrzebujemy też inwestycji w systemy telemedyczne, które będą też działać właśnie półautomatycznie. No i ten dalekosiężny cel to powinna być jednak działanie w kierunku robotyzacji całego dokumentu elektronicznej medycznej dokumentacji. Tak? Tutaj należałoby bardziej pójść do przodu i współpracować z tymi innowacyjnymi firmami. No, może to ciężko zapisać w takich ogólnych założeniach, ale tutaj w tym akurat paragrafie dotyczącym transformacji cyfrowej jest bardzo mało albo niewiele o sztucznej inteligencji, nie ma nic o tak zwanym internecie rzeczy, technologii blockchain, czyli wszystkich nowoczesnych narzędzi, które w szpitalach powinny jak najszybciej zaistnieć, no także o kwestii dawstwa, wymiany danych. No i brakuje takiego słowa, chyba co musimy bardzo w to zainwestować, właśnie szczególnie unijne pieniądze, co jednak daje tą resilience, czyli tą odporność, to jest, proszę Państwa, interoperacyjność. No i tutaj tego słowa inwestycji w interoperacyjność na poziomie podmiotów leczniczych, na poziomie Narodowego Funduszu Zdrowia, no i poziomie też krajowym nie ma, więc wnioskujemy oczywiście, aby o tym już mówić i planować zdecydowanie w tym kierunku nakłady. No, wydaje nam się, że ta transformacja cyfrowa to muszą być te nowoczesne narzędzia, a nie po prostu umożliwienie wpisywania niektórych dokumentów, czy też przekazywania w jakiś sposób właśnie taki manualny, czy też nawet już ten sposób częściowo zautomatyzowany do systemu informatycznego.
Tu jest duża przyszłość, no ale rozumiemy, że w takim planie no nie wszystko się da opisać. No chcielibyśmy tutaj postulować doprecyzowanie, zresztą tak jest też w naszym stanowisku. Kolejny paragraf, który dotyczy ochrony zdrowia, to wzrost dostępności do kadr medycznych i no, dzięki temu polepszenie dostępu do systemu ochrony zdrowia. Tutaj rzeczywiście jest sporo informacji na temat wsparcia uczelni medycznych, kształcących różne zawody i jednak wzrostu dopływu nowych absolwentów do zawodu. To jest oczywiście bardzo, bardzo słuszne, ponieważ potrzebujemy tego personelu. Widzimy tutaj także wsparcie, chęć wsparcia zarówno instytucji akademickich, jak i też pozarządowych w kierunku prowadzenia badań naukowych. To oczywiście bardzo, bardzo cenne inicjatywy. Co tutaj byśmy proponowali, aby dopisać, to inwestycje w nowe zawody medyczne, bo tego tutaj nie widzimy. Szczególnie w obecnych czasach COVID-19 okazało się, że jednak pracownicy z szeroko rozumianej grupy zawodów medycznych potrafią pełnić różne role. No i chociażby przykład ratowników medycznych, którzy jeszcze przed pandemią nie byli praktycznie do szpitala dopuszczani do pracy przy pacjentach, a w tej chwili okazali się naprawdę bardzo dobrą grupą do wsparcia SOR-ów, a nawet też w szpitalach tymczasowych czy w szczepieniach. To jest tylko jeden z przykładów. Natomiast ta cała pandemia chyba pokazała nam, jak ważne jest, abyśmy mieli dodatkowe zawody, których jeszcze w Polsce nie ma. No tu mogę podać przykład. Jest dyskusja na temat obsługi respiratorów. Wszyscy sobie zdają sprawę, że to nie jest proste, ale mało mówimy o tym, że tu są dwa komponenty, techniczny i medyczny. Oczywiście do tego komponentu medycznego jest konieczny lekarz, który oceni, lekarz intensywista, specjalista w Polsce to jest anestezjolog intensywista. To jest lekarz, który oceni, jakie są parametry kliniczne u pacjenta i następnie zadecyduje, co należy ustawić na respiratorze, mówiąc krótko. Natomiast jest też druga część, część techniczna dotycząca podłączenia, dotycząca kalibracji, dotycząca tej bieżącej obsługi technicznej urządzenia respirator, który jest coraz bardziej skomplikowany. No i tutaj przydaliby się nam technicy, technicy terapii oddechowej, którzy by tą część zabezpieczali. No, tutaj przydałoby się właśnie o tych nowych zawodach w KPO przynajmniej wspomnieć. To nie tylko taki technik, to oczywiście też inżynier biomedyczny, to są asystenci lekarza, więc to mogą być też flebotomiści. Proszę zwrócić uwagę, ile pobrań krwi chociażby na przeciwciała koronawirus, albo też pracownicy z laboratorium, którzy pobierają wymazy, no i szczepienia, więc tutaj mamy duże pole do popisu i dobrze by było, aby w KPO znalazły się też nakłady i plany, aby te nowe zawody medyczne w Polsce uruchomić, no, wspierać, finansować, no i doprowadzić do tego, że ci ludzie zasilą nasz system. Trochę tutaj też dobrze byłoby opisać inwestycji w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi. No mamy w Polsce wspaniałych specjalistów w tym zakresie i dobrze by było, abyśmy pomyśleli o inwestycji no, można powiedzieć, w nowoczesne zarządzanie zasobami ludzkimi w szpitalach i w jednostkach ochrony zdrowia. Kolejny punkt, który chciałbym omówić, to kwestia inwestycji w infrastrukturę. Tu rzeczywiście to jest pierwszy punkt KPO dotyczący systemu ochrony zdrowia. Tutaj zwrócono uwagę na zbyt małą liczbę niektórych z tak zwanych dużych sprzętów medycznych w Polsce, jak rezonansy magnetyczne, tomografy komputerowe czy też PET-skany. Statystyki rzeczywiście nie są najlepsze, aczkolwiek no, powoli to się poprawia i dobrze, że te inwestycje w ten nowoczesny sprzęt będą i są zaplanowane właśnie z tego strumienia europejskiego. Widzimy w COVID-19, jak ważna jest ta diagnostyka obrazowa, no tutaj szczególnie tomografy z tymi opcjami wysokiej rozdzielczości, czyli musimy mieć nowoczesne tomografy, bardzo istotna. Natomiast tutaj postulujemy, aby też jednak wpisać dodatkowe, bardzo istotne inwestycje infrastrukturalne, które zostały przez COVID-19 bardzo dobitnie potwierdzone. Tą inwestycją jest chociażby instalacja tlenowa w polskich szpitalach. Wiele polskich szpitali ma tą inwestycję albo przestarzałą, albo niewydolną właśnie w takich sytuacjach. No i tutaj wypadałoby, aby bardzo mocno poprawić sytuację, tak abyśmy mieli tą instalację do produkcji tlenów przy szpitalach, tlenu przy szpitalach, nowoczesną, wydolną i z rezerwą, abyśmy nie musieli do szpitali wozić butli z źródeł zewnętrznych. To jest niewątpliwie Bardzo istotny postulat, który nie znalazł się, ta sprawa nie znalazła się w ogóle w KPO, co trochę nas dziwi, no bo przecież o tlenie dla szpitali mówimy już od wielu, wielu miesięcy, więc dobrze by było, aby na to zwrócić uwagę. Kolejna sprawa to jest też, o czym w KPO się mówi, to są inwestycje w różne obszary, które są definiowane zakresami problemowymi, zakresami specjalności lekarskich. Tu mówimy o poprawie dostępności do leczenia kardiologicznego, onkologicznego czy na przykład geriatrycznego. Tutaj powinniśmy także dorzucić, czy też wręcz na pierwszym miejscu powiedzieć o poprawie interdyscyplinarności opieki nad pacjentami i takiego bardziej holistycznego spojrzenia, podejścia do pacjentów, bo COVID bardzo wyraźnie pokazał, że leczenie pacjenta właśnie z COVID-19 jest leczeniem w zależności od jego stanu, ciężkości choroby. To może być leczenie intensywne na oddziałach intensywnej terapii, to może być progresywne tam, gdzie potrzebujemy wysokiego przepływu tlenu, a niekoniecznie respiratora, czyli terapia progresywna, której my jeszcze w Polsce nie zorganizowaliśmy odpowiednio. No i jeżeli pacjent jest w nieco lepszym stanie, no to jest tak zwana terapia ostra, ale w dalszym ciągu wielodyscyplinarna, bo ten pacjent ma przecież zarówno choroby układu oddechowego, jak i też powikłania choroby układu krążenia, jak i też neurologiczne, więc wielosystemowa sytuacja, w której to ta wielodyscyplinarność bardzo nam się przydała. Tutaj brakuje informacji na ten temat. Ja rozumiem, że intencje były jak najlepsze, no bo to przecież patrzymy się na statystyki zachorowań, choroby kardiologiczne, czyli onkologiczne. Natomiast to tutaj dobrze by było też powiedzieć o pewnej przemianie strukturalnej, która wymaga inwestycji i zarządczej, która też wymaga inwestycji, czyli tworzenie wielodyscyplinarnych centrów opieki nad pacjentem obszarów w szpitalach podzielonych pod kątem natężenia stopnia opieki nad pacjentem. To, o czym powiedziałem, to by nam bardziej ułatwiło w przyszłości elastyczne zarządzanie na przykład zasobami łóżkowymi, ale też ludzkimi i dostosowywanie się właśnie do takich sytuacji kryzysowych. Bardzo, bardzo istotna sprawa i dobrze by było tutaj w KPO przewidzieć też inwestycje w tym zakresie. No i kolejna sprawa, która trochę mnie dziwi, że to słowo w ogóle nie pada w planie inwestycji, w planie odbudowy, w paragrafie tym D dotyczącym systemu ochrony zdrowia, to słowo kluczowe w mojej opinii, nie tylko zresztą mojej, bo to jest nasze wspólne stanowisko z Polskim Towarzystwem Koordynowanej Ochrony Zdrowia, to już Państwo się domyślacie, że chodzi o koordynację. Pandemia bardzo nam dobitnie pokazała, jak ta koordynacja jest ważna, a jej brak, czy też niedostateczna koordynacja powoduje duże, duże zawirowania, dyskomfort zarówno dla pracowników, no ale też konkretne negatywne skutki dla pacjentów. Stąd też nasze postulaty też zgłaszane w trakcie pandemii dotyczące budowy centrów koordynacji ruchu pacjentów, takich centrów z XXI wieku, gdzie mamy ściany monitorów, gdzie mamy dane, które zostają do tego systemu wprowadzane przez wszystkich uczestników, no i gdzie mamy sztab kryzysowy, który właśnie w takim situation room czy command center, centrum zarządczym ma do tego dostęp. I tutaj wydaje nam się, że inwestycje w koordynację, poprawę ruchu pacjentów, ale koordynację współpracy szpitali i budowanie organizacji koordynowanej ochrony zdrowia, no to powinna być przyszłość właśnie zbudowania tego systemu, który nazywamy zgodnie z terminologią angielską resilient, a po polsku można powiedzieć odporny system ochrony zdrowia, odporny taki, który będzie efektywny, bo o tym się mówi w KPO, i taki, który będzie interoperacyjny, o tym się akurat nie mówi, no i taki, który będzie odpowiednio skoordynowany, to znaczy się, że elementy systemu będą miały narzędzia do współpracy właśnie chociażby w postaci takich centrów zarządzania ruchem pacjentów, centrów koordynacji, no i też koordynatorów na poziomie szpitali. Tu znowu kolejny zawód, który by się nam bardzo przydał, czyli koordynator ruchu pacjentów w szpitalu. Stąd też Polska Federacja Szpitali stoi na stanowisku, że rzeczywiście te pieniądze z Unii Europejskiej są bardzo potrzebne i należy je wykorzystać na zbudowanie tego odpornego, efektywnego systemu ochrony zdrowia. Tu można by było też trochę dodać o nowoczesnych elementach zarządzania, benchmarking, lean, czy też teorię ograniczeń, no ale to już są może bardziej rozważania takie szczegółowe. I uważamy, że te pieniądze przeznaczone właśnie na odporność gospodarki. Tu na pierwszym miejscu, aby tą odporność zbudować po COVID, czy jeszcze przecież w trakcie COVID, to jest właśnie poprzez podniesienie rangi inwestycji w ochronę zdrowia w tym planie na pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o nakłady. I o to wnioskujemy. Cieszymy się, że tam jest też informacja o oczywiście dostępie do szczepionek i nowoczesnej bazy naukowej, o tym już wspomniałem. To bardzo, bardzo ważne. Natomiast no, patrząc się na sumę tych pieniędzy, no to oczywiście potrzeby polskich szpitali są dużo, dużo większe. Raporty zarówno kilka lat temu Związku Powiatów Polskich, jak i też szacunki Polskiej Federacji Szpitali i innych organizacji, no grubo przekraczają tę kwotę 19, jeżeli to będzie 19, ponad 19 miliardów złotych obecnie według kursu wymiany euro na złotówkę. No to wiemy o tym, że to są środki ważne, aczkolwiek musimy w dalszym ciągu szukać pozostałych środków, aby te no, grubo powyżej kilkudziesięciomiliardowe potrzeby systemu ochrony zdrowia w Polsce spełnić. To chyba wszystko na ten temat. Oczywiście nie da się wyczerpać w tej krótkiej wypowiedzi tego wielostronicowego opracowania i odniesienia się do każdego z tych punktów. Czekamy na wynik konsultacji społecznych, przecież nie jesteśmy jedynym uczestnikiem tych konsultacji i będziemy dalej starać się być tym aktywnym i proaktywnym uczestnikiem dialogu społecznego właśnie w tym zakresie Krajowego Planu Odbudowy. Bardzo dziękuję.